Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Real Madryt. Dzisiaj czekają nas wielkie mecze. Czeka nas mecz z Sevillą, który zaraz, mecz z Realem Sociedad, derby Madrytu, ostatni mecz w Lidze Mistrzów, w fazie grupowej Ligi Mistrzów, no i mecz z Cadizem u siebie. No i zaczniemy już niedługo okno transferowe. Więc proszę Was oczywiście o propozycje kolejnych transferów. Czy może podpisać Rudigera, któremu się kontrakt kończy, chyba że Chelsea z nim podpisała już tu w grze. Zaraz to sprawdzimy. Oczywiście tutaj trzeba opowiedzieć jakieś bajki na tej konferencji prasowej. No i już sprawdzamy, czy Rudiger ma podpisany już kontrakt. Niestety tak. Więc nie ściągniemy go, ale wyślemy tutaj. Dobra, wiem to wszystko. Damy wytyczne. Pozycja dowolna, ale żeby mu się kończył kontrakt. No, do 30 roku życia od 18. No i okej. Żeby się kończył kontrakt temu gościu. No i przejdźmy do meczu. Tutaj Vinicius niestety zawieszony. Taki skład wyjdzie na to spotkanie. A więc symulujemy. Jesteśmy ciekawi, jak będzie wyglądał ten mecz. Na razie to Sevilla kontroluje to spotkanie. I jest szansa dla Sewilli. Czy to wykorzystają? Ładny odbiór Hazard do Benzemy. Benzema do Modricia. Modric, ależ rajd Modricia. Kylian Mbappé ma... Mbappé niestety nieudana akcja. Sevilla wychodzi z kontratakiem. Jest kontra Real Madryt teraz. Benzema ładnie gra. Podanie do Mbappé. Mbappé, co on wymyśli? Kylian, no strzelaj. Kylian! Nie ma bramki. Jest wznowienie od bramki. Benzema, Modric, Hazard. Mendy, Mendy, co on wykombinuje? Mbappé, ładny strzał z dystansu, ale broni bramkarz. Kroos, wrzutka. To nikogo nic nie wyszło z tego. Benzema, Kroos. Benzema 1-0. Tak jest.
Teraz Benzema wychodzi z kontrą. Hazard ładnie klepią. Modric. Benzema, Benzema, co on wykombinuje? Modric, Kylian Mbappé, ależ pograli. Ferland Mendy z golem. Po asyście Kyliana Mbappé. Ale Hazard wychodzi z kontrą. Eden Hazard. Hazard, Kroos, Benzema, czy to będzie 3-0, Kroos, 3-0. Jest szansa dla Sewilli, 3-1, Ivan Rakitic. Były piłkarz Barcelony trafia do siatki na Santiago Bernabeu. Rodrigo, Benzema i kontra. Rodrigo, Camavinga ładnie poklepali. Camavinga trochę zwolnił. Nie miał z kim pograć. Camavinga, Rodrigo, Rodrigo, co on wykombinuje? 4-1, ależ bramka Rodrigo. Wygrywamy 4-1 z Sevillą. Świetny mecz całego zespołu. Vinicius, koniec zawieszenia. Jose Campania. Rodrigo po tym świetnym wejściu dostanie też szansę. No i symulujemy ten mecz. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Ładnie kontrolujemy mecz na początku. Benzema do Mbappé. Co oni tu wymyślą? Mendy. Benzema, Rodrigo i drugi gol z rzędu. W drugim meczu z rzędu. Rodrigo naprawdę złapał formę. Nie wiem, czy nie wskoczy do pierwszego składu. Benzema. Benzema, Valverde, co oni tu wymyślą? Rodrigo mógł mieć dublet po 15 minutach. Mbappé, Mbappé, ależ to zrobił Mbappé, Rodrigo. Kroos. Mbappé broni bramkarz. Środkowanie. Rodrigo, co on tu wykombinuje? Podanie do Kyliana. Kroos. Ładnie grają Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo będzie wrzutka? Nie, stracił tą piłkę. Ładnie Kylian odbiera. Co on wymyśli? Podaje do Mendiego. Mendy do Benzemy. Kroos. Rodrigo. Akcja Fede Valverde. To powinno być 2-0. Ładna akcja teraz Realu. Sociedad. I to będzie 1-1 Isak. Niestety. My cały czas cisnęliśmy, ale to tracimy bramkę na 1-1. Ładna akcja. Carvajal, jednak Fede Valverde traci piłkę.
Jest szansa Portu! Oni Thibaut Courtois na szczęście. Teraz akcja Sociedadu, ale Militao wyjaśnia. Kylian Mbappé ładnie to sobie przyjął. Mbappé jest 2-1. Świetny odbiór Fede Valverde. Rodrigo, Valverde do Kyliana, Kylian. Co on tu wymyśli? Fede. Fede do Mbappé, jest 3-1. Kylian Mbappé. Ależ pograli. Jest Vini, ma szansę się urwać. W końcu Vinicius. Ma szansę się urwać. Vinicius gol 4-1. No i koniec tego spotkania. Wygrywamy 4-1. Czeka nas za chwilę kolejny mecz z Szachtarem Donieck, który już nie ma szans na awans. Nasz junior może zmienić pozycję. Okej. Trochę się rozwinęli, fajnie. Niech się tam rozwijają. Mecz z Szachtarem. Wyjdziemy tu rezerwami, no. Mamy już pewny awans, więc nawet jak wyjdziemy z drugiego miejsca, nic się nie stanie. W ten sposób wyjdziemy na ten mecz. Szybka symulacja. Jeszcze dzisiaj trochę tych spotkań będzie. Gol Jovicia, gol Kompany i Eden Hazarda daje nam pierwsze miejsce w grupie. Przypieczętowuje nasze pierwsze miejsce w grupie, a więc bez większych problemów z falstartem w tej pierwszej kolejce z Interem. Ale ostatecznie wychodzimy z pierwszego miejsca, więc nie ma to większego znaczenia. Robert Lewandowski ze złotą piłką. To jest mecz, pierwsze miejsce, mecz o 6 punktów. Tak naprawdę. Yuri Tielemans nieco jest zły na nas, więc zagra w tym meczu. Wejdzie Jose Campania na ławkę. Rodrigo w dobrej formie ostatnio. Symulujemy to spotkanie. Jest dośrodkowanie. Świetna interwencja Thibaut Courtois. Szansa na kontrę. Benzema. Tielemans, Tielemans. Mbappé, Mbappé do Benzemy, Benzema, co on wymyśli? Benzema 1-0. Tak jest. Yuri Tielemans z asystą, jak dobrze widziałem.
No i prowadzimy w tych derbach Madrytu. No i wychodzimy z kolejną akcją. Kylian Mbappé, co on wymyśli? Podanie do Benzemy, ale strata. Ale jeszcze mamy szansę, Rodrigo broni Jan Oblak. Rodrigo, dośrodkowanie Mbappé. Czy on to przejmie? Tak. Jest szansa, ale niestety tracimy tą piłkę. Jest kontra Atletico.
Yannick Carrasco. Antoine Griezmann. Podanie przyjmuje Carrasco.
Teraz wrzutka.
O, teraz świetne zachowanie w defensywie.
Świetny Alaba.
Akcja zastopowana. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę.
Ładna teraz kontra. Benzema, Benzema, to musi być bramka, ale nie trafia. Czemu on tak wolno się złożył do tego?
No teraz ładnie z piłką na połowie Francji.
Teraz Rodrigo będzie dośrodkowanie, ale nic z tego.
Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika.
No i zmiany weszły w życie.
Będzie rzut rożny.
Mbappé zbiega, dośrodkowuje.
Było rozegranie ze stałego fragmentu, ale strzał zablokowany.
Mbappé.
Piłka znajduje teraz Benzemę.
Benzema.
Przyjmuje teraz Casemiro.
Ładnie klepią. Mbappé dośrodkowanie.
Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę.
Benzema, Fede. Benzema, Casemiro. Powinno być 2-0.
Niewiarygodne, ale broni
Ale jeszcze raz dośrodkowanie Kampanii. No i Oblak ładnie łapie piłkę.
w rękach bramkarza.
Ale teraz my. No te zmiany w środku pola podziałały. Ale Benzema beznadziejnie to rozgrywa. No i Atletico wyprowadza kontrę. Żeby to się źle dla nas nie skończyło. Ładnie teraz. No i to będzie gol. Nie, broni Thibaut Courtois.
Wspaniała interwencja.
Rzut rożny, wybrońcie to panowie. Dobrze. Oj, oj, oj. Męcząca końcówka. Kampania, no czemu nie grałeś do Winiego?
Do końca regulaminowego czasu gry.
Benzema. Fede. Benzema ładnie Vini. Vini, ale kiepskie to dośrodkowanie. Kampania. Dośrodkowanie, no i koniec. Wygrywamy 1-0. Derby Madrytu. Tak jest. Gramy z PSG w 1/8 finałów Ligi Mistrzów. Niestety ciężki rywal. Kylian Mbappé zagra przeciwko swojemu byłemu zespołowi. No i teraz mecz z Kadyksem. Luka Modric. A, mieliśmy z nim kontrakt przedłużyć. Okej. I zrobimy to. Przedłużymy kontrakt z Luką Modriciem. Negocjujmy z nim kontrakt zatem. Co powiesz na rotacyjnego? Chcesz być ważnym, no okej. Rok kontraktu w porządku. No już tu bez klauzuli transferowej. Aż jeszcze podwyżkę na koniec kariery Modric. I zgodził się, a więc przedłużyliśmy kontrakt z Luką Modriciem. No i mecz ostatni w tym odcinku, jak dobrze pamiętam, z Kadyksem.
Fede Valverde dziś zagra. Zagra tutaj Camavinga, Canteles, Odriozola, Gvardiol i Nacho. Może nawet Fabiański. Dobra, tutaj Yuri Tielemans, Hazard, Benzema wolne, Vinicius, ok. W takim zestawie wyjdziemy. Szybka symulacja z Kadyzem. Wygrywamy 2-1, Hazard z dubletem. No i tak, tutaj jest przerwa już. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie lajka, suba, komentarz jakiś, bo za chwilę okienko transferowe, więc możemy jeszcze kogoś kupić. Postaram się kupić tego Doku. Może Matiego Casha. Zobaczymy. Jeśli macie jeszcze jakieś propozycje, piszcie. Do zobaczenia. Cześć.